Proszę Państwa, chciałbym przez najbliższe kilka minut powiedzieć Państwu o dość prostej rzeczy, która jednak budzi czasami wątpliwości terminologiczne, dlatego chciałbym, żebyśmy to wyjaśnili sobie raz na zawsze. Cóż to jest, proszę Państwa, zdanie? Za chwilę powiem, co to jest schemat zdaniowy i na końcu powiem, co to jest forma zdaniowa. Proszę Państwa, <clears throat> co to jest zdanie? Zdanie, proszę Państwa, w logice to jest, jak mówi popularna definicja, jakaś wypowiedź, której możemy przypisać wartość logiczną. Prawda lub fałsz. Na przykład, dziś jest piątek i mam dobry humor. To jest notabene zdanie fałszywe, kiedy to nagrywam, ponieważ nagrywam ten film w środę, ale to, czy to jest prawda, czy fałsz, mnie w tej chwili nie interesuje. Ważne, że to jest do określenia, czy to jest prawda, czy fałsz. Dziś jest piątek i mam dobry humor. To jest, proszę Państwa, przykład zdania. Ale, proszę Państwa, w logice, w rachunku zdań, tak naprawdę interesują nas bardziej schematy zdaniowe. Cóż to jest schemat zdaniowy? Schemat zdaniowy to jest schemat zdania. Brzmi jak masło maślane, ale napiszę Państwu przykład. Zdanie dziś jest piątek i mam dobry humor jest przykładem zdania, które podpada pod schemat zdaniowy coś i coś innego. P i Q. To, proszę Państwa, nie jest zdanie, bo P i Q, tak zwane zmienne zdaniowe, to nie są zdania, to są miejsca do wstawienia zdania. Jeżeli w miejsce P wstawię zdanie dziś jest piątek, a w miejsce Q wstawię zdanie mam dobry humor, powstanie nam zdanie. Ale dopóki tego nie zrobię, mam tylko formę, przepraszam, schemat zdaniowy, czyli coś, co ma puste miejsca na wstawienie w niego zdań i wówczas dopiero stanie się to zdaniem. Oczywiście ja mogę dużo mówić o schematach zdaniowych. Są na przykład takie schematy zdaniowe, które obojętnie co wstawimy w puste miejsca, zawsze nam dają zdania prawdziwe. Przykładem takiego schematu zdaniowego jest P lub nieprawda, że P. Tak, takie schematy zdaniowe nazywamy tautologiami, ale mnie w tej chwili nie interesuje, jakie są własności schematów zdaniowych. Interesuje mnie, co to jest. Zatem schemat zdaniowy to jest coś, co ma puste miejsca na zdania. Jak wstawimy w nie zdania, to powstanie zdanie pewnie złożone, które będzie już potem prawdziwe lub fałszywe. Na koniec powiedzmy sobie, co to jest funkcja czy forma zdaniowa. Otóż, tak jak schemat zdaniowy zawiera w sobie zmienne zdaniowe, czyli miejsce do wstawienia zdań, tak forma zdaniowa zawiera miejsce do wstawienia jakichś innych obiektów. Na przykład, może to miejsce będę oznaczał kreską. Coś jest liczbą parzystą. To oczywiście nie jest zdanie, ale jeśli wstawię w miejsce pustego miejsca jakąś liczbę, na przykład 5, powstanie zdanie. 5 jest liczbą parzystą, zdanie jest oczywiście fałszywe, ale jest zdaniem. Możemy powiedzieć, czy jest fałszywe, czy prawdziwe. Wstawię coś innego. 8. 8 jest liczbą parzystą, zdanie jest prawdziwe. Ale dopóki nic nie wstawię w to miejsce, dopóki mam wolne miejsce, w matematyce oczywiście często piszemy X tradycyjnie, ale to jest bez znaczenia, to jest to forma zdaniowa. Czyli napis, wyrażenie, coś, co jeżeli wstawimy w puste miejsce jakiś obiekt, dopiero wówczas stanie się zdaniem. A zatem, proszę Państwa, zdanie to coś, czemu możemy przypisać wartość prawda lub fałsz. Wypowiedź, która jest prawdziwa lub fałszywa. Schemat zdaniowy to wypowiedź, która ma puste miejsce na zdania. Jeżeli wstawimy w nie zdania, stanie się zdanie, będzie prawdziwe lub fałszywe. Forma zdaniowa coś, co ma puste miejsce na jakieś inne obiekty, na przykład liczby, czy figury geometryczne, czy cokolwiek innego. Coś jest liczbą parzystą. Jeżeli w miejsce coś wstawię konkretną liczbę, stanie się to zdaniem. Rozróżniajcie Państwo te pojęcia, bo one są różne. I warto pamiętać o tym, że nie jest to to samo. Zdanie, schemat zdaniowy i forma zdaniowa. Dziękuję bardzo.